Często lubicie oglądać, jak coś się niszczy i oto dlatego. Dzisiaj wygrywa ta osoba, która zniszczy jak najwięcej rzeczy. Przez 3 dni szukałem idealnych rzeczy, które można zniszczyć idealnymi narzędziami.
Jak chcesz zniszczyć piłkę paletką?
Cegły.
3, 2, 1 i... Musisz w takim razie ołówek zniszczyć linijką. No jestem ciekaw. To jest dla ciebie.
2 minuty, jak ma dobry plan.
No zobaczymy, czy ci się uda.
Nie nagrałem tego. Już jest półołówka.
No dobra, masz pierwszy punkt, brawo ty.
Dziękuję.
Jedno pole już jest wykreślone. Co byś najbardziej nie chciała trafić, kochanie?
Cegły i nożyczki.
3, 2, 1 i... Deska i piła. Taka deska zapowiada się nieźle, ale nie wiem, czy sobie poradzi z taką piłą.
Serio?
Jak obstawiasz? Ile ci to zajmie?
Albo to się pierwszy zniszczy. Piła czy ta deska?
Czy Wika?
Czy jej psychika?
Czy Wika? Na pewno ci się uda, teraz czas na Michała. 3, 2, 1 i... Co trafisz? Wow!
Trafiłem?
Chciałem, żebyś to trafił! Chciałem, żebyś to trafił!
Nie, no.
To jest jedno z moich ulubionych połączeń. Bo musisz zniszczyć piłeczkę do masażu. Tak, dokładnie, to jest mydło. Pytanie, czy uda ci się...
No to ej.
O, złamane! Teraz będzie problem, myślę, że będzie tak łatwo.
Nie będzie. Przysięgam, że rozwalę to.
Na razie tobie idzie najlepiej, na razie masz pierwszy punkt. Linijka została zniszczona. Deska jest w trakcie. Piłeczka i mydło jest w trakcie. Ten challenge jeszcze nie zaczął się rozkręcać. Na razie ty jako jedyny masz pierwszy punkt i zobaczymy, czy będziesz miał drugi. Dawaj, przyceluj.
No właśnie nie wiem.
Tu był ten strzał.
Macie tak samo ułożone włosy.
Przewinąć musisz?
Miał jak nigdzie.
Kiepsko. Jest to nie do wykonania.
Brązowe.
Brązowe, to jeszcze raz. I...
Czerwone.
Czerwone. No pięknie.
No i znowu.
Powiem wam coś, teraz nie tylko Matiego zdziwię, ale również i Wikę. Poczekajcie. Zniszcz tę piłkę tą oto paletką. Powodzenia.
Tego się nie da zrobić. A musisz mieć całą paletkę z powrotem?
Ja ostatnio piłkę rozwalałem plastikową lalką.
To co, Michał, takiej piłeczki nie zniszczysz tym?
Ale no nie ma szans.
W międzyczasie tutaj Mati niszczy tę paletkę, już tak prawie by ci się udało.
No ale zobacz, jak się ona się trzyma na tym kleju.
Ale tak widzę, że dosyć dobrą kupiłem.
Jest, mam.
Co ty zniszczyłeś? To jest to mydło tutaj?
No tu wstawiałem te wszystkie końcówki.
No dobra, brawo Michał, masz punkt, brawo! Udało ci się zrobić, nie wiem jak ty to zrobiłeś, ale w porządku. W międzyczasie, gdy Michał... Okej, poszło sprawnie.
Nie!
Wspominałem, że zaskoczę Wikę i oto dlatego przygotowałem dla niej coś jeszcze. Przygotowałem dla Wiki jeszcze to.
Oj, to jest kolejna taka rzecz, którym się nie uda.
Czy możemy jej tego nie dać?
No możesz, ale to w sumie specjalnie kupiłem dla niej.
Dobra.
Myślę, że też jest mała.
<laughs> Wow!
Dla facetów, a to ja muszę z piłą latać.
Ale jest szansa, że ci się to uda. Zastanawiam się, czy jak Mati przytrzymuje, czy to jest oszustwo, czy nie.
Współpraca.
To dawaj, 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 dawaj. Chwila oddechu. Raz, dwa. I tak oto mamy 1, 1 i 2. Podczas gdy to wszystko się dzieje, oto jest It's Me Victoria, która postanowiła zasubskrybować kanał. To super! Okazuje się, że statystycznie co druga osoba oglądająca ten film nie subskrybuje kanału. Dlatego jeżeli jeszcze nie kliknęliście tego czerwonego przycisku, to możecie to zrobić właśnie teraz, później w każdej chwili możecie zmienić zdanie, kiedy tylko będziecie mieli ochotę, a tak to nie przegapicie żadnych fajnych filmów. Mam nadzieję, że ktoś zaraz wylosuje to.
Dopiero co się pozbyłam takich nożyczek i cegły.
Ej, faktycznie, jak teraz wylosujesz kolejne najgorsze, to będzie pech, po prostu.
To ja już stąd wychodzę.
I w co...
Pomarańczowe.
A nie żółte? Żółte jak nic.
Tak, żółte.
Dobra,
Żółte.
Czyli twardą, metalową hantelkę musi zniszczyć właściwie na dowolny sposób.
chyba żółty.
Jest to jedno z najtrudniejszych wyzwań na dziś. Też sobie radę.
Ja nie wiem, czy ja mam teraz.
Ja już mam
Musisz to przeciąć w pół, tak jak deskę, którą sobie poradziłaś.
Ale ja nie przetnę tego w pół.
Ej.
tym.
Tak, to jest dobre! Michał, zostały ci takie pola. Zniszczenie balona słuchawką od prysznica, kulki styropianowej łyżką, kokosa młotkiem, cegły nożyczkami i wiele więcej. Raz, dwa, trzy... Okno! Michał, co? I, co? I. I Michał!
Niebieskie!
Wow!
Chodź, Michał, z miejsca.
No tak. A może mogę tą cegłą zniszczyć te nożyczki? Nie!
Michał, jadłeś papryczki habanero.
Tańczyłeś!
Kąpałeś się w najzimniejszych basenach. Tym sobie poradzisz.
Daj.
To chyba to sobie poradzi ze mną.
Masz największe szanse, aby dziś wygrać. Raz, dwa i trzy! Zielone.
Zielone.
Zniszczenie balona tym zapowiada się całkiem dobrze. Jestem ciekaw, czy tobie to... To był szybki punkt.
Tylko jedna osoba stąd ma tu łatwe rzeczy.
Proszę. Michał, myślisz, że to jest sposób na to, tak?
No zdecydowanie, ja czuję, że to jest jak kartka.
Tak, ja myślę, że to jest to.
Ja już w mojej głowie to przeciąłem.
Najważniejsza zasada jest taka, że jeżeli ktoś nie poradzi sobie z daną rzeczą, odpada z gry. <laughs> I dosłownie po chwili pojawił się pomysł, dzięki któremu Wika mogłaby zniszczyć hantle, ale był on chyba nieco dziwny.
Mam pytanie, czy jest jakaś szansa przeciąć to na pół? Czymkolwiek?
A w tym samym czasie chłopaki próbowali niszczyć cegłę nożyczkami.
Ale to jest nieprzyjemne, nie? Dobra, uwaga.
Wika, jest szansa. Nie spodziewałem się takiego pomysłu.
Nie.
Bardziej jestem ciekaw, jak idzie Michałowi i Matiemu teraz z tą cegłą. Ależ przyrząd.
Ojoj.
Tak. Nie jest wcale tak łatwo. I brawo, zniszczyłaś.
Dziękuję za pomoc.
<laughs> Wygląda pięknie, masz punkt.
Ej, ciekawe, czy oni zniszczyli tą cegłę.
Piąteczka.
Zaraz Michał tu przyjdzie z cegłą.
<laughs> Nie może, ma tylko nożyczki.
Idzie.
Halo!
Jak wam idzie?
Rozwaliłem.
Tak?
Tak.
Serio?
Okej.
Serio.
A ja nie!
Co? Ej, mówiliście, że wam się nie udało.
<laughs> Żarcik.
Ja.
Wszyscy jesteście w grze.
Co zostało? Została styropianowa kulka z łyżeczką i to bym chciała trafić. Wydaje się bardzo łatwe.
I... Wow! Tak? Serio było?
Tak, było.
Ja nie widziałem, ale... Wow!
Trafiłam w to, co chciałam. W końcu los się do mnie uśmiechnął, naprawdę, przysięgam.
No tak, to jest raczej łatwe, kochani, tylko nie zrób sobie krzywdy.
Myślałem, że to będzie takie
Ależ ten dźwięk jest
W
łatwe.
przerażający.
porównaniu do tego, co miałam, to to jest łatwizna, wiesz?
No tak, dasz sobie radę. Wszyscy obserwujemy.
Zobaczcie,
Już zapisałam.
Tak, ale to jeszcze...
Zrobiłam Pacmana.
Tak, czy to jest zniszczone? Jest zniszczone, oderwany kawałek jest. Brawo, kochanie, masz kolejny punkt. Zostało zniszczenie kokosa, kostki lodu, gąbki i piórka. Cała reszta jest wykreślona.
Ja sobie... A nie, zapomniałem, bo że w kokosie dałeś pewnie plastikowy młotek.
Tak myślisz?
Tak.
Zobaczymy. Raz, dwa i trzy.
I 3.
Jest!
Żółte!
Ja! To był perfekcyjny strzał.
Wy wszyscy myśleliście, że to będzie plastikowy młotek.
Ale to jest prawdziwe.
Tak!
Dan darara.
Prawdziwy!
Brzmi trochę jak twój mózg.
Przynajmniej jest pełen.
<laughs> No nie powiedział.
Ja pokażę jak potem, ja pokażę jak brzmi twój później.
O, kokos jest właśnie...
Uwaga, idziemy na miejsce, w którym rozwaliłem cegłę, przypominam, więc co może pójść z tym gorzej?
Kokos i młotek. Co to może pójść nie tak? Raz, dwa. Mówisz, że jest łatwo, to jest kokos.
Będzie łatwo.
Przypominam, to jest jeden najtwardszy owoc na świecie.
Trzeba zrobić to tak. No nie, moja woda, chciałem ją wypić. No nie mam nic już.
<laughs> 3 punkty, 3 punkty, 3 punkty teraz na każdą swoją rzecz macie po minucie. Więc się teraz okaże, kto z nich wygra, obstawiajcie w komentarzu. Raz, dwa i trzy. Różowe.
To znaczy, że my mamy łatwiej!
Tak. To dla ciebie. Jeden dinozaur. Jakby ci jeden nie wystarczy, to masz drugiego.
One są ostre, to nie jest źle.
To prawda.
Ej.
Ale ma minutę. 3, 2, 1. Czas start. Minutę leci. Zobaczymy, czy jesteś w stanie to całkowicie rozdzielić tak 50 sekund. Ma dwa dinozaury. Dwa dinozaury. Aczkolwiek widzę, że na razie nie jest łatwo. 42 sekundy. Sprawdźmy, co na to Wika.
Wika jest pod wrażeniem.
Ale mnie bawią te dinozaury.
Ja.
Jak zwykle oczywiście kamera tego nie nagrała, bo to było za szybkie.
Brawo, masz punkt. Czwarty. Zostały pióra zniszczyć ręką albo kostkę lodu zniszczyć bez rąk. Grać teraz kamień, papier, nożyce. Osoba, która wygra, wybiera co chce.
3, 4. 3, 4.
Ha! Co chcesz wybrać?
Ja chcę się tylko dowiedzieć, co to są za pióra. Czy to są takie jak ze zdjęcia? Czy to będą jakieś takie wielkie...
Nic nie powiem!
Chcę pióra.
Pióra chcesz?
Tak.
No to zdecydowanie.
Nie.
Myślisz, to była dobra decyzja czy zła?
Myślę, że tak, bo nic się nie wystaje z wszystkich stron. Czyli już się cieszę, już możesz mi dać. Ja już jestem zadowolony. No ja nie wiem, czy sobie z tym poradzę.
60 sekund czas start, zobaczymy, czy jesteś w stanie tak złamać.
Ej, czekaj, już...
Już, brawo.
Masz na pewno pierwsze miejsce wraz z Matim.
Super.
Zobaczymy, czy Wika da radę. Nie możesz jej dotknąć rękami. Minuta, raz, dwa, trzy, czas start, zobaczymy.
Leci. Ja.
Myślisz, to się tam roztopi? No powinna, 50 sekund. Ej, całkiem mądre musiałem przyznać.
Ale jesteśmy ciekawi teraz, czy to się uda.
Ten czajnik ruszy.
Ja ruszył.
Specjalnie mało wody jest.
Przemyślała.
<laughs> Sprawdziłam wcześniej, czy jest mało wody, bo nie mogłam sobie wylać.
Ej, zobaczmy, jak to wygląda.
Jest! A ucieka mi nie, ale to będzie smutne, jedyna dziewczyna i przegram? Nie, bulgocz, bulgocz.
To jest kostka lodu.
Bulgot.
Ja jestem już święcie przekonany, że jej już tam nie ma.
A ja się obawiam.
Sprawdzamy! Uwaga, sprawdzamy dalej.
Uwaga, zero, koniec. Nie widzę nic.
Ja widzę kamień.
Ma też punkt. Wygrała tak samo. Wszyscy mają pierwsze miejsce ręką.
Ale czad.